Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie o dziewczynie, która wchodzi do baru, czyli książce interaktywnej. Yy, skończyłam, tak naprawdę to jest książka, jeżeli chcielibyśmy przerobić tylko jedną wersję wydarzeń, to jest to książka na godzinę, nawet nie. Yy, ja czytałam tą książkę tak naprawdę dwa dni, ponieważ chciałam przerobić wszystkie możliwe opcje, jakie tutaj tylko były, żeby sprawdzić, czy to po prostu trzyma się kupy. Yy, I muszę Wam powiedzieć, że yy, no trzyma się kupy, jest to naprawdę porządnie zrobione. Nie ma jakichś tam niedociągnięć typu, że, że nie wiem, pojechała taksówką, a tam potem nagle piszą, że ktoś ją podwiózł. Nie, jeżeli pojechała taksówką, to na przykład później, bo ma taką na przykład opcję, że podwiezie ją taksówka, albo że podwiezie ją ochroniarz. I w następnej wersji jest, ym, że samochód podwiózł ją, czyli nie jest powiedziane, czy to była taksówka, czy to było, czy to był ten ochroniarz, także pasują te wersje, jest naprawdę to, jest dbałość tutaj o szczegóły. Wszystko się zgadza, wszystko jest tak, jak być powinno. Książka jest dosyć wciągająca i raczej nie da się zrobić tak, żeby przeczytać tylko jedną opcję. Ja zawsze wracałam, nawet nie, na początku nie dlatego, że chciałam to wszystko sprawdzić, tylko dlatego, że po prostu, a co by było, gdybym jednak nie wyszła z tego baru, gdybym tam została, albo gdybym poszła do galerii, co by się wtedy stało, po prostu chcemy wiedzieć, co by się stało, dlatego czytamy ją całą. Czyta się ją naprawdę lekko. Jedyne, co mi się w tej książce nie podobało, to to, w jaki sposób ona jest napisana. Chodzi mi o język, o to, że to jest niby książka erotyczna, czyli dla osób jakby nie patrzeć trochę starszych, a jest napisana tak, że ja bym powiedziała, że to jest książka dla nastolatek. Gdyby wyjąć stąd ten cały seks i erotyczne sceny, to jest po prostu y, książka dla nastolatek. I to mi się nie bardzo podoba, bo jeżeli piszemy y, książkę, y, powieść erotyczną, która ma być dla osób nieco starszych, no to powinniśmy używać języka jednak dla osób nieco starszych, a nie spłycać tak strasznie to do takiego, do takiego harlekina dla dzieci. Nie wiem, w ogóle bez sensu trochę. Jedyne, co mi się nie podoba, to jest właśnie to, że yy, no, że ten język jest taki troszeczkę infantylny, ale poza tym książka jest napisana naprawdę z dbałością o szczegóły, czyta się ją przyjemnie, więc tak na jeden dzień, żeby się oderwać trochę, nie wiem, poczytać w wannie czy cokolwiek, tak nadaje się całkiem spoko. Także, także polecam. Znaczy ogólnie polecam y, książki interaktywne, bo po, po przeczytaniu tej stwierdzam, że na pewno sięgnę je, po jeszcze jakąś i mam nadzieję, że będzie zrobiona w tak samo dobry sposób jak ta, w sensie, że w tak samo dobry, jeżeli chodzi o o tą dbałość o szczegóły i o to, żeby na przykład wszystko tam ze sobą, każdy, każdy puzzle układanki do siebie pasował i nie było żadnych niedociągnięć i niedopatrzeń. Takich książek chciałabym czytać na pewno więcej. Jeżeli znacie jakąś fajną powieść interaktywną, którą moglibyście mi polecić, to bardzo bym Was o to poprosiła, bo ja żadnej takiej nie znam, a chciałabym ją przeczytać. To, co czytam teraz, to książka pod tytułem Anioł. Już ją zaczęłam i już wiem, że przeczytam ją bardzo szybko i że będzie na pewno dobra moja opinia na temat tej książki, ale więcej za jakiś czas, jak tylko ją skończę. To tyle na razie. Dzięki, pa!